W ostatnim czasie było nas trochę mniej z Wami, było nas trochę mniej w mediach społecznościowych, ale wszystko dlatego, żeby stworzyć prawdziwy raj dla zwierząt odbieranych podczas interwencji. Na bardzo preferencyjnych warunkach udało nam się użytkować piękny pałac w Dziwiszowie wraz z ogromem terenu, z którego będą korzystać nasi podopieczni.
Don't visit, so I choke on sun, and the days blur into
Chcemy zacząć od remontu i rekonstrukcji miejsc utrzymywania zwierząt, od dokładnego uszczelnienia całego ogrodzenia oraz od oczyszczenia pięknego parku, z którego będziemy mogli korzystać nie tylko my, nie tylko nasze zwierzęta, ale również wszyscy wolontariusze, którzy pomogą nam w tej ciężkiej pracy.
goes our old dead grass. Was never much, but we've made the most. Welcome home.
Prócz gołych ścian i ogromu terenu nie mamy praktycznie niczego, dlatego prosimy Was o wsparcie, prosimy Was o pomoc w stworzeniu prawdziwego raju dla ratowanych przez nas zwierząt.
Ships are launching from my chest.